Uczono cię, że milczenie jest złotem, że siła leży w niewzruszonym spokoju. Ale są momenty, gdy milczenie nie jest siłą, jest tchórzostwem. Oto 7 sytuacji, w których nigdy nie wolno ci milczeć. Po pierwsze, nigdy nie milcz, gdy widzisz niesprawiedliwość. Gdy silniejszy krzywdzi słabszego, twoje milczenie staje po stronie oprawcy. Jedno słowo sprzeciwu może zmienić wszystko. Po drugie, nigdy nie milcz, gdy ktoś przypisuje sobie twoją pracę. To nie jest pokora, to jest pozwolenie na kradzież. Musisz bronić owoców swojego wysiłku, bo nikt inny tego za ciebie nie zrobi. Po trzecie, nigdy nie milcz, gdy ktoś narusza twoje granice. Gdy tolerujesz mały brak szacunku, zapraszasz większy. Twoje nie wypowiedziane na głos jest murem, który chroni twoją godność. Po czwarte, nigdy nie milcz, gdy ktoś mówi o tobie kłamstwo. Pozwolenie, by fałsz rozprzestrzeniał się bez sprzeciwu, jest jak pozwolenie, by chwasty zarosły twój ogród. Prawda potrzebuje obrońców. Po piąte, nigdy nie milcz na temat swoich potrzeb w związku. Twój partner nie jest czytającym w myślach magikiem. Niewypowiedziane oczekiwania to cichy zabójca każdej relacji. Po szóste, nigdy nie milcz, gdy otrzymujesz niezasłużony komplement. Przyjęcie pochwały za coś, czego nie zrobiłeś, jest małym aktem oszustwa, który niszczy twój charakter od środka. Uczciwość wymaga prawdy, nawet gdy jest niewygodna. I wreszcie siódma zasada. Nigdy nie milcz, gdy twoja intuicja krzyczy. To uczucie w żołądku, ten niewytłumaczalny niepokój. To najstarsza i najmądrzejsza część ciebie, która próbuje cię ostrzec. Słuchaj jej. Są czasy na ciszę i są czasy na burzę. Mądrość polega na tym, by wiedzieć, kiedy jest czas na którą z nich.